Ej, to jest zajebiste. Ja to chciałem kiedyś... Ej, ja bym to sobie zobaczył, bo yy, często się padają... To dziesięć minut ma. Często padają pytania, czy LOL... Dlaczego LOL jest uważany za łatwiejszą grę niż yy, Dota? No i takim dzieciakom to by można było wytłumaczyć. To dziesięć minut ktoś nagrał, ale tu chyba nie ma polskiego języka. Dobra, jest język, okej. To zobaczmy, moi drodzy. Ludolog, bonkol Ludolog, tak, dokładnie. Sprawdźmy, moi drodzy, patrzcie. Is Dota dwa harder than League of Legends? Czyli czy Dota dwa jest cięższa od Ligi Legend? Uwaga, znam odpowiedź, ale jej jeszcze nie powiem teraz, żebyśmy zobaczyli.
Than League of Legends? Well, find out. The common consensus among the MOBA community seems to be that Dota is the harder title, but many of you made it clear in the comments on my recent video that you wanted me to give Dota a try and put this theory to the test.
Dobra. Tak, zawsze jest podnoszony ten argument, że w LoLa to w dzieciaki grają, bo z łatwiejsze.
Which is why over the past five days, I tried Dota two from the perspective of a ten-year League vet to answer the question, is Dota harder
A, dobra, czyli dziesięć lat grał w LoLa i teraz zaczął grać w Dotę.
than League of Legends? On day one, I launched Dota for the first time.
Okej.
Oh my god, it's so loud!
Dzień pierwszy, dobra. No, tam jest źle zbalansowane te, te dźwięki w tym menu i w tym intro.
And was greeted by something absolutely beautiful. A proper tutorial. But because I'm an absolute degenerate, I decided to play my first game in the new player mode before doing any of the tutorials, because content.
Aha, czyli po prostu sobie odpalił grę bez tutoriala.
Oh shit.
I boty będzie miał, nie?
Okay, we're going in.
Tam pierwsza gra chyba jest tak jak w LoLu, że tam boty są i tak dalej.
Going in? I decided to try out the hero Juggernaut, as to be honest, he's the only guy I really recognize because I remember seeing him <laughs> on the box art.
Chyba, albo nie!
I don't know what my abilities do. I know nothing. <laughs> And that game didn't go nearly as bad as I was expecting it to.
Okej? A to są najfajniejsze momenty w grze, jak nie wiesz, nie wiesz, co się dzieje.
Get up get
I jak jeszcze kogoś zabijesz, gdy grasz pierwszy raz.
Hey, I'm on a killing spree. Let's go. As you watch me kill a bunch of bots for sport, I wanted to let you all know that I'm giving away twenty-five dollars of R P to one of my subscribers who comments on this video. So make sure to subscribe, drop a like, and tell me in the comments down below, what are your thoughts on Dota two versus League of Legends?
Okej, on będzie coś tam roz, rozdawał, będzie swoim subskrybentom.
All the details for the contest will be down in the description below. After scratching my gamer itch and winning my first Dota game, I had no idea what I was doing, but it was it was fun. <laughs> I started the tutorial missions, which is where the differences between Dota and League really started to rear their head for me.
Okej. To jest misja tutorialowa. Ja nigdy nie grałem misji w Docie tutorialowej.
Here's a list of just a few of those things that I noticed right off the bat. Number one, you heal in this game by eating trees.
Tak!
Number two, Dota's Flash is an item called Blink Dagger that has a fifteen second cooldown and a range that looks like this.
Tak! Największa różnica pomiędzy LoLem a Dotą to jest taka, że przede wszystkim w Docie masz przedmioty, a nie skille. W LoLu, ja w LoLa chyba tylko raz w życiu kiedyś odpaliłem go, bo, bo nie wiem, coś tam, jakiś zakład przegrałem. I z tego co kojarzę, możecie mnie poprawić, no w LoLu nie ma czegoś takiego jak ekwipunek z przedmiotami. Tam są umiejętności na tym drzewku, że build robisz, nie?
No i tutaj niektórzy właśnie się mogą zgubić, że kurde, co tu jest tyle sklepów, teraz co tutaj kupić, nie? U kogo coś tam jest. Dodatkowo jeszcze jak ktoś gra, to ma problem z tym, że niektóre przedmioty trzeba składać. Są itemy? Ale czekaj, czy w LoLu od zawsze były itemy i był ekwipunek z itemami jak w docie, że jest sześć slotów na itemy? Ale w... dobrze, ale oprócz tego są jeszcze całe drzewka skilli, tak? Że jest drzewko jakieś i wybierasz, w co idziesz. Nie ma? A runy tam są.
Excuse me?
Dobra.
Number three, there is no recall. Your items are brought to you by a little flying donkey. I fly my item? Number four, you can teleport around the map using this town scroll thing.
Dobra, czyli tak, e, rzeczy, które zauważył, rzeczy, które zauważył, których nie ma w LoLu.
After scratching
Po kolei.
Dota two versus League of Legends, winning my first Dota game, clear their head for me.
Po kolei, jeszcze raz.
Here's a list of just a few of those things that I noticed right off the bat. Number one, you heal
Dobra, czyli tak, e, kupił tango i zjada sobie drzewa, żeby się regenerować, tak? No to to na pewno go zaskoczyło.
in this game by eating trees. Number two, Dota's Flash is an item called
Flash, czyli po prostu blink, trzeba kupić Blink Dagger, bo inaczej tego no, nie będzie miała postać, nie?
Blink Dagger that has fifteen second cooldown and a range that looks like this.
Mhm.
Excuse me? Number three, there is no recall.
Mhm.
Your items are brought to you by a
Dobra. I to jest ta rzecz, że nie ma czegoś takiego jak recall, recall kiedy chcesz i tak dalej, tylko musisz no albo wrócić do bazy i masz na przykład wtedy masz teleport kupiony, scroll, e, albo ci przynosi ten ziomek. A nie ma w LoLu, tak? Ja myślałem, że w LoLu też zrobili takiego e, kuriera.
little flying donkey. I fly my item? Number four, you can teleport around the map using this town scroll thing,
Tak. Town Scheme for, no.
and it is just completely broken. I can just
Is broken? Czemu? Wow, to ciekawe spostrzeżenie, że ktoś, kto grał tylko w LoLa przez dziesięć lat, uważa, że to jest O P i broken.
buy a six minute cooldown <laughs> from the store for a hundred gold. <laughs> Number five, abilities are crazy overpowered and do shit like this.
Wow.
And number six, you can disenchant your items to create new ones. The tutorial honestly did a great job comparing and contrasting the really high level or basic differences between the two games. Due to its length and me not <laughs> downloading the game beforehand, I wasn't able to complete the full tutorial on day one. So I kept grinding away on day two until I finished the tutorial, and on the very last mission, I was told to head into Dota's P V P mode. I thought after spending hours inside Dota's tutorial, I surely must be ready for this.
Ja pierdzielę, to jest chyba jedna z nielicznych osób, która cały tutorial zrobiła. Ja nie wiem, nie znam takiej osoby. Zrobiliście tutorial w docie cały.
Right? Oh, our first game.
Ja do dzisiaj nie zrobiłem ani jednej misji chyba.
Here we go. Well, uh, <laughs> I'm gonna just let you watch the game. Here we go. Why is Wukong on my team? What? Okay, I'm laning
Dobra, kogo wziął? Aha, okej. Yugiego wziął.
with Wukong, guys. Uh,
I wziął małpę, Monkey King. Monkey King ma świetną mechanikę w ogóle.
there he is. <laughs>
Skakania po drzewach.
Help me, help me, buddy.
Okej. Kurde, ale bym sobie pograł w Dotę też z takimi ludźmi, co zaczynają grać. Fajnie się tak gra. <laughs> Na przykład widząc, jak ktoś ma cztery pary butów, kurde, w ekwipunku.
Ah. Ah. I can't move.
To jest to.
I can't move. What? <laughs> uh, huh? What? Uh, ah, oh my god, stop stunning me.
Aha, i on jeszcze nie potrafi... Okej, on jeszcze nie wie, że... Dobra, to widać, że to jest... O kurwa, pali mi się cały stream, co jest? Furioza!
Oh, no, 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 no. Whoa, hey, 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 hey.
Kolejny pożar na Śląsku.
Over my first <laughs> and second games, I had the beautiful combined score of five thirty-three
Dobra, gość miał pięć trzydzieści trzy dziewięć. Nice.
and nine. Even though the tutorial did a great job explaining to me the basic mechanics of the game, my macro knowledge and hero knowledge were slim to none. I knew that if I wanted to improve throughout this experiment, I needed to learn more about how Dota is supposed to be played, which is exactly what I did on day
Przede wszystkim jak wy gracie w Lola, a nie gracie w Dotę, to czy pytanie do graczy Lola, czy wam się ciężko jest rozeznać, co się dzieje na ekranie Doty? Jest ciężka do rozpoznania, gdy nie gracie w tą grę. W sensie nawet nie potraficie rozróżnić bohaterów od mobów, nie? Albo od lasu. Bo Dota ma taką paletę barw, która jest bardzo nieprzyjazna dla osób, które nie grają w nią. I to jest... Ym, ja to nawet jako osoba, która grała wiele lat w Dotę, jedynkę i dwójkę, to potrafię to tak obiektywnie stwierdzić, że to jest ciężka gra, żeby się na nią patrzyło, gdy ktoś totalnie w nią nie grał i może nie wiedzieć, o co chodzi.
three. After watching hours of educational content on YouTube, I became much more familiar with how the average Dota game plays out in comparison to League. Oh, that makes so much sense. For all the League players watching, here's my very, very high level summary of how a Dota game is different to a League game. You've got three lanes just like in League, but those lanes are called the off lane, the mid lane, and the safe lane.
Tak, macie trzy linie. Safe lane, off lane i mid lane. To jest prosta sprawa, tak? To jest prosta sprawa.
Two heroes go into the safe lane, your damage carry and hard support, basically your standard League bot lane. One hero goes into the mid lane, which is your mid laner, and two heroes go into the off lane, your off laner and soft support. There is no jungle position in Dota. Also, one
Co? Co on gada, że nie ma junglerów w docie pozycji? W sensie nie ma takiej, w, chyba że takiej...
strategicznej, że jak się gra, to z góry wiadomo, że to jest postać, która musi iść do lasu. Ten z góry, co idzie do lasu, to on jest w teorii, on jest na tej linii, ale on, on, on tak naprawdę od czasu do czasu się tam tylko pojawia, ale w lesie nawala mopki. Ale są takie sytuacje, że na przykład możesz nie zobaczyć e, jednej postaci w ogóle przez pół meczu, nie? Bo ona expi, kurde, w lesie. Chyba że ja teraz nie grałem wiele miesięcy i y, spawny mobków tak zostały zmienione, że nie da się od samego początku expić. Tylko dopiero po jakimś czasie.
Instead of mirrored like in League. Once I had a basic grasp of the flow of a Dota game, I then needed to see how my chosen hero, Juggernaut, fit into all of this. So I watched some guides and discovered that Juggernaut is a melee damage carry who usually starts in the safe lane. I also learned some basic in-game strategies and item builds, yada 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 yada, you get the picture. Even after learning all this information though, my first few games back on Dota were still very rough.
What, like, what the hell is that?
No, to jest...
Okay, <laughs> like,
But finally, after hours
On, pok on pokazuje teraz, wiecie też... Yy... On pokazuje teraz też to, w jaki sposób się gra na postacie, które robią skille, których ty nie znasz z działania. Nie wiesz, co ktoś ci zrobił. I to jest najtrudniejsze w zaczynaniu w grę w mobie, bo nie jesteś po prostu w stanie zacząć grać w grę, znając wszystkie skille wszystkich postaci. Nie jesteś w stanie. No musisz zacząć grać i się nauczyć tego na własnych błędach i, i, i z przegranych. Po prostu to ty nie wiesz na linii, co ona ci może zrobić, ta postać. Nie wiesz, czy ona strzeli ultem, czy ona cię zestunuje. I to jest właśnie zarówno najbardziej ekscytujące w uczeniu się gry, ale też najbardziej przerażające. Ciągle nie wiesz, czego się spodziewać po przeciwniku.
of learning, practicing, and playing, things finally started to look up for me and the Dota experiment I was on.
what are you doing, sir? Get him? Oh, we're actually doing something. Okay, this is good.
Oho! Dobra, stun E D dwa.
Nothing, I'm ulting. Come on.
Kręciołek. Ale go ubił.
Ah, oh, so close. Okay, we're six and one. We can do this. We can absolutely do this.
It was in this first P V P win where I really started to understand what made Dota so unique.
Ty, on ma sześć jeden. I wygrał.
Yes! Finally! We won a game of P V P! Oh, yeah.
To be successful, you really needed to adapt to the more fluid style of gameplay that makes Dota Dota. Instead of just sitting in a side lane and farming until eventually getting dropped by four enemies out of nowhere,
Ale ja mam wrażenie, jakby prędkość rozgrywki w docie jest szybsza. To znaczy, jak obserwuję Lola, czy porównywalna, czy jednak w docie byście powiedzieli, że szybciej się wszystko
I started playing with my team, getting out on the map, and being a part of those important game-winning fights.
Nice!
dzieje? W sensie mówię
There we go.
Now that I felt more comfortable playing Dota and began to adapt to its gameplay loop, I wanted to see what else this game had to offer on day four.
e, o, o walce, o poruszaniu się postaci. Mam wrażenie, jakby w docie to szyb- było troszeczkę szybciej niż w lolu.
I thought it was important for me to get a feel for all the different positions in this game and not spend all my time on one hero and one role.
Ekspienie i rozgrywka jest dłuższa w docie. Ona potrafi nawet kilka godzin trwać. Yy, ale, znaczy może no kilka godzin, no w ekstremalnych wypadkach nie wiem, jakie najdłuższe mecze graliście, ale nieraz były sytuacje, że się i dwie godziny grało w docie, nie?
And to be honest, I wasn't really enjoying my time on Juggernaut all that much either.
Ah, I died to a camp. Shit, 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 shit.
W docie wolniej?
So I decided to hop into P V P and try out a new hero in every other Dota role. This is also when I start to realize just how broken all the heroes are in this game.
I'll just ult them, wait. <laughs>
E, ta, odkrył ulti od Zeusa.
What is this? What are these abilities, man?
I tried a mid laner named Zeus, who had Karthus' ult, but the damage was instant and there was absolutely no counterplay.
No.
Hey, you guys wanna watch you get a quadra kill just by standing here?
O tak.
<laughs>
No.
A soft support named Spirit Breaker who had a global lock-on stun.
Kurwa, Spirit Breaker.
Can't get away.
Spirit Breaker od zawsze.
Can't get away.
Spirit Breaker, od kiedy pojawiła się ta postać, on w ogóle był, to jest Baratun, on się nazywa, nie? On jest zrobiony na bazie modelu z Warcrafta trzy, czyli tego duchowego szamana. Jezu, nie pamiętam tej jednostki po polsku, ale to jest ten ze zniczem, taki duch, który miał postać e, duchową i fizyczną. I on linkował wszystkie postacie razem, dzieląc pomiędzy nimi obrażenia. Pasterz dusz. To ta postać, od kiedy się pojawiła, zawsze była uważana za postać, która jest yy, no za mocna. Bo ona ma jeden skill, który, którego nikt nie ma w grze. Mianowicie z każdego miejsca na mapie możesz naznaczyć jednostkę, którą widzisz aktualnie, która jest odkryta. Czyli widzisz ją, klikasz na nią i on robi szarżę. I on leci przez wszystkie przeszkody w kierunku tej postaci. Ta postać może nawet do bazy wrócić, a on do niej jedzie na pełnej piździe i, i on się w niego wdupia. Po prostu, to jest taka szarża. No a potem to już jest walka, odpychanie, tam ulti i tak dalej. Ale e, jeszcze co jest bardzo ważne, jednostka, którą naznaczysz i jedziesz w nią, to ta jednostka jest także widoczna, nawet jeżeli uzyska status niewidzialności w tym czasie. To też było bardzo często wykorzystywane, jak była postać typu wychodzi na chwilę tylko z niewidki i znowu się chowa. To wtedy ją trzeba było szybko naznaczyć, szarżować i wtedy przez jakiś czas twoja drużyna mogła go widzieć.
Coming. Here I come.
No.
Bonk.
A hard support named Jakiro, who had essentially the most broken Rumble ult I've ever seen.
Kurwa, Jakiro też jest mega prostą postacią do grania,
Use my ultimate. Oh, I'm doing a lot of damage.
ale potrafi zrobić obszarowy rozpierdziel.
Oh, I'm doing a lot of damage.
No.
Oh my god.
And lastly, an offlaner named Dragon Knight, who, as you can probably guess, transforms into a dragon and sets everybody on fire.
Kurde, Dragon Knight to jest O P z tym stunem.
Fire burn.
Dragon Knight miał swego czasu najdłuższy stun z umiejętności.
He was far and away my favorite hero out of the bunch, and I had so much fun trying him out.
Nie było dłuższego.
He was really easy to learn as well, so right away I was getting a ton of kills, impacting the map, and helping my team win the game more than on any other hero I'd played.
Ale teraz nie wiem, kto ma najdłuższy stun.
Oh my god. Oh my god. I have a three second A O E stun. <laughs>
<laughs> Like, <laughs> I'd finally found a hero I truly enjoyed playing and wanted to get better at. Fade away! Woo!
O!
<laughs> Oh, I actually enjoy a character in this game. Yes! Dragon Knight, I love you. So on day five, my final day of this experiment, I dedicated all my games and time to mastering Dragon Knight. One of the great things about playing Dragon Knight is he built some of Dota's most iconic items, which I haven't even touched on yet in this video.
No, Dragon Knight.
These items, man, they're <laughs> so broken.
Ale Dragon Knight jest yy, też taką swego rodzaju najłatwiejszą postacią.
Blink Dagger, which is that massive flash I talked to you about before. All right, guys, ready for the power of the Blink Dagger? See that person right there?
Mhm. Dawaj.
Oh, hi.
I stun. No jesa. Ale swoją drogą, ale on gra.
That's an item, guys. That's an item for two thousand
Czy to nie są jakieś easy mody, że on na ósmym poziomie czy dziewiątym ma Blink Daggera? No chyba, że nie wiem, to jest.
gold. <laughs> And Black King Bar, or B K B as it's known by Dota players, which has an active ability that's like Cleanse, the summoner spell, except it's continuous and lasts up to nine seconds. Just imagine a Darius who pops Ghost and then uses his B
Tak. Słuchajcie, nie wiem jak w, do... nie wiem jak w LoLu działa Flash. Czy on działa, że ty się przesuwasz po prostu, ale w docie to działa, działa dokładnie tak, że stoisz w miejscu A, znikasz z niego i się pojawiasz w miejscu B. Nie ma nic pomiędzy, tam nie ma trasy pokonywanej.
K B and has nine seconds of complete C C immunity.
A to on na turbo grał.
Just mayhem. Of course, the end of day five was when Dota really started coming together for me. I enjoyed my time on Dragon Knight and actually put up a couple of decent carry performances in this crazy complicated game. Goodbye. Another
Jedyna rzecz w docie jest taka, że nie można użyć tego, em, tego daggera, jeżeli jesteś podczas walki w kombacie. A w LoLu nie wiem, czy są takie ograniczenia, że nie możesz flashować podczas walki, musisz odczekać.
Look at my score. I went sixteen, four, and fourteen in that game. Oh my god, like I'm actually playing well. Yes! It only took five days, but we're doing it. We're winning games. Speaking of complicated, let's ask that question we all came here to learn the answer to. Is Dota harder than League of Legends?
Czy jest? Jest!
As a ten-year League vet, I can confidently say that yes, definitely.
Tak.
And here's why. On both a macro and micro level, there's a lot more going on in Dota.
Tak.
Macro-wise, you have
Tutaj jeszcze macie, on na pewno powie o tym, ja nie wiem, czy on to odkrył w ogóle, że e, coś, czego nie ma w LoLu, czyli denyowanie creepów, czyli oprócz tego, że ty musisz dobijać creepy last hitem przeciwnika, to jeszcze swoje najlepiej by było, gdybyś dobijał, żeby zabierać potencjalny, e, potencjalny zysk dla przeciwnika, nie?
an insane amount of fluidity throughout the entire match that you need to keep track of. The increased roaming, wave management techniques, and teleporting from town scrolls open up so many different scenarios
Tylko że tego się na początku gry nie robi, bo na początku gry nawet tego nie wiesz, że możesz dobijać creepy.
and avenues that just don't exist in League.
Jak grasz pierwsze gry.
And micro-wise, there are way more things you need to manage. There's minion denial, which means you can blast hit your own minions to deny gold and X P from your opponent.
Patrz. O, pokazał. Tak.
And there's your flying donkey, or courier, you need to manage to get your items delivered to you safely, since it can be killed by the enemy team, locking you out of your own items you just bought.
Uważaj! Gdzie ty z tym osłem lecisz? Yes.
Wait, what? What? Why didn't I take my item? What happened?
I personally believe after this five-day experiment, y-, you can easily make the argument of saying Dota is twice as complicated as League of Legends. But honestly, what matters the most is what all of you, the community, think about this topic, and I'd love to hear your thoughts about Dota versus League down in the comments below. I absolutely love reading comments, hearing all of your guys' opinions, and receiving feedback, so I'll be down there interacting with as many of you as I can. And of course, thank you all so much for watching. I hope you enjoyed this video. And if you want to watch a League of Legends creator actually play League of Legends, then click on one of the videos on screen.
Dobra. Dam mu łapkę. O kurde, dostał. Patrzcie, ile on... Ja pierdzielę. Ej, kto mógł dać mu trzy tysiące łapek, moi drodzy, w dół? No gracze Lola. No nie wiem, no kto? A on się w ogóle nazywa Si- Dimple the Dragon, to on dlatego Dragon Knightem grał. Kurde, ale bym se zagrał teraz, zachciało mi się, tylko nie wiem, czy w Dotę jeden na Warcrafcie, czy w Dotę dwa. Dotkę jeden bym se zagrał. Ty, a jak to jest z tą Dotą? Ona tu jest? A teraz ona dostała dislike'ów dużo, nie? Jakieś były bunty w, w tym, w obozie dociarzy. Byś spróbował w Lola? Nie, nie będę grał w Lola. Ja w Lola mogę zagrać kiedyś, jak będzie to celem jakiejś akcji charytatywnej, bo nie zamierzam grać z własnego zachcianki w Lola. Jaka nowa postać wchodzi w Dotkę? Może zobacz na YouTube Heroes of the Storm. Ale ja w Heroes of the Storm grałem bardzo dużo. Ty mi nie musisz mówić, czym jest Heroes of the Storm. Ja grałem w niego dużo, ja swego czasu nawet uważam, że Heroes of the Storm było świetnym pomysłem, bo to była gra marzeń, czyli wszystkie gry Blizzarda zostały zjednoczone, w, jeśli chodzi o postacie, w jedno miejsce i, i w bardzo popularnym wówczas stylu gier, czyli moba. Natomiast Blizzard źle prowadził tą grę i uważam, że też mógł inaczej troszkę niektóre rzeczy zrobić w środku. Ja nie jestem specjalistą, ale przede wszystkim sam fakt, że podstawowa zasada moby, gdzie każdy jest indywidualistą, mimo że grają w drużynie, no to tam została zabrana. Została zabrana możliwość e, bycia lepszym niż inni. Wiecie, co, co mam na myśli? Wybicia się z poziomem, ucieknięcia, ucieczki od innych słabszych. Musiałeś być równo.
Dzieliłeś expa na, na drużynę. To mi się nie podobało, ale to było też charakterystyczne dla tej gry. Rankedy były zepsute w Hotsie, a co się stało, że łapało cię z innymi na matchmakingu? Tak dużo grałeś, że pomyliłeś go z LoLem. Nie, ja wam powiem, że ja cały czas myślałem, że w LoLu serio itemy to, to skille. Coś takiego. Nie wiem, czemu mi się to ubzdurało w ten sposób. Każdy wbijał jedną rangę maksymalną i siedemdziesiąt procent graczy było w tym samym miejscu. Ale gówno. Czemu mi się w LoLu ubzdurało, że, że nie ma przedmiotów, tylko się postać ma drzewko i to drzewko się po prostu klika, w co chcesz dalej iść? Kurwa, nie wiem. Z Hotsem mi się te dwie gry pomyliły, ale nie całe, całe gry, tylko sposób rozwoju. Ludzie, co przychodzili z LoLa i Doty, nie ogarniali, że... Tak! Tak, nie, no, no, no. Heroes of the Storm był takim mobą połączoną z, z taką kurwa misją jakby z World of Warcraft, nie? No bo tam były zadania, musisz wykonać zadanie, żeby pójść dalej. Eventy były. Kurde, ja, da się połączyć, żeby mnie połączyło z jakimiś totalnymi noobami? Na przykład mogę, ej, powinno być coś takiego, że jak kupuje się premium, żeby łapało cię z samymi dobrymi graczami, a nie cheaterami, nie? To powinno być takie dodatkowe premium, ale działające w drugą stronę. Że grasz cały czas z noobami, bo sam jesteś noobem. <laughs> Jak ty ogarniesz Dotę dwa, to ja będę biskup. O kur... gościu, to szykuj się do święceń.